Zwariowałeś?
Wpadłabyś pod samochód.
Musisz leźć za mną?
Nie lezę za tobą, tylko idę w tym samym kierunku.
Człowieku, śpieszę się.
Dosyć już tego, precz wszelkie ukrycie. Kocham Anielo, kocham cię nad życie.
Kultura paryska? Skąd ty to masz?
Ojciec przynosi z roboty.
To gdzie on pracuje?
M S W. Mamę Hani wyrzucili z pracy. Bo jest żoną syjonisty. Dlaczego ci ludzie nie mogą tu normalnie żyć? Dlaczego ich się wyrzuca z pracy?
Do mnie mówisz?
Poczekaj. Stań tu na chwilę.
Kto to jest?
Nie wiem.
Zdajesz sobie sprawę z powagi sytuacji.
Niektórzy towarzysze to rozumieją. Nie upilnował dzieciaka. Ale o co chodzi z tą żydowską siksą? O co chodzi?
Jesteś oskarżony o szpiegostwo.
Lepiej powiedz im wszystko. Z nimi nie wygrasz.